Siema, tutaj abes, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj kolejny test fajerwerków z Aldi. Dwa fontanny, po jakim to jest? Po jakiemu to jest? Vulkany plus fontanna, obie teoretycznie ciche, choć z tego co wiem w tych maluchach jest jeden wulkanik z efektem cracklingu, dlatego tylko ta duża fontanna jest sygnowana tym znaczkiem, że fajerwerki przyjazne dla zwierząt, ponieważ ma być to fontanna cicha. Ona kosztuje 30 zł w Aldi bez jednego grosika. Jeśli chodzi o jakieś dane o niej, oprócz ceny, czas działania efektu teoretycznie 65 sekund, wysokość efektu jakieś 2 metry. Nie, szczerze mówiąc, niziutka, niziutka fontanna. Za te 30 zł da się zdobyć fontanny, które strzelają dużo, dużo wyżej. Natomiast no, jest to produkt z marketów. Tak czy tak, fontanna Santorin z Lidla też jest od tego samego dystrybutora, importera, od Pyroco i jest mega, jest świetna. Więc mam nadzieję, że tutaj będzie podobnie. Kategoria druga, to gramatura 150 gramów plus minus 20%. Ciągle mnie to rozwala, że w Słowacji, jeśli dobrze pamiętam, się tak bawią. U nas zawsze, a nie, Republika Czeska, to nieważne. To w Czechach, że tak się bawią. U nas zawsze ta gramatura jest podana dokładnie, bez plus minus. Oczywiście jeden lącik. Jeśli chodzi o te małe wulkaniki, mamy 4 sztuki w takim opakowaniu. Trzeba za to zapłacić 20 zł bez grosika. Partia ta sama, 2020, 2031, kategoria druga. No i gramatura NEC A. Na jedną sztukę jest podane 28 gramów. Przynajmniej tak to rozumiem, NEC jedna sztuka. Pewnie jak się otworzy, to dowiemy się więcej, jak to wygląda na jedną sztukę, ale tu już przy samym teście sobie sprawdzimy. Także kolejny teścik Fontanien z Aldi. Był już jeden film z rzymiakami oraz fontanną Lucky. Zobaczymy, jak sobie poradzi to. Także zapraszam jeszcze raz do wszystkich linków w opisie, do sklepu odpalaj.pl, gdzie jeśli możecie składać zamówienia, to jest gwarancja dostawy do Sylwestra. Jeśli tylko sklep uzna, że się nie wyrobi, to zamykana jest możliwość sprzedaży, zamykana możliwość zakupu, więc po prostu nie zrobicie tam zakupów. No i co? Widzimy się przy odpaleniu tych produktów. Mam nadzieję, że Aldi zaskoczy pozytywnie tą drobnicą. No jesteśmy. Zacznijmy z tej dużej fontanienki za 3 dyszki. Znajdźmy ląd, tutaj jest.
Zobaczymy, co pokażę w tych pieniądzach. Tania nie jest. Tania nie jest, za to dość długa. Efekty w miarę gęste. No nie jest zła. Tym bardziej jeśli jesteś świadomy, co kupujesz i kupujesz produkt, który jest sygnowany jako przyjazny dla zwierząt. Wiadomo, jeśli ktoś nie ma oporów przed, powiedzmy, klasycznymi fajerwerkami, no to niech sobie po prostu weźmie na przykład Santorina z Lidla, gdzie ten crackling no jest sowity, jest to głośna fontanna, efekt jest spektakularny. No tutaj było długo, było gęsto, było kilka różnych efekcików, natomiast no, wiecie, nie robi to aż takiego wrażenia. Nie była jakoś mega wysoka też. No, za trzy dyszki, tak jak mówię, jeśli szukacie opcji w marketach, to Santorin, Lidl, ewentualnie fontanna Apollo z Netto. Tam jest za 25 zł też fontanna, tylko ona, mimo że w Netto chyba w gazetce jest sygnowana jako fontanna cicha, ona ma crackling, więc ona taka mega, mega cicha nie jest, bo jeśli jest dobry crackling, to potrafi być głośny jak takie najmniejsze, najmniejsze petardki. Więc tak na dwa razy z tą cichością Apollo. Tutaj szóstka, ona nie jest zła. To jest dobra fontanna, na szóstkę zasługująca. Piątkę to przeciętna, więc szóstkę mógłbym dać. Ewentualnie, gdybym miał patrzeć typowo w kategoriach cichych fajerwerków, to szczerze mówiąc, jakbym miał porównać to do fontanny Flame z Dino, tam jest bateria fontan cicha, Za 60 zł, no to wybrałbym chyba Flame'a też, więc Flame dostał wyższą ocenę. No, wszystko się zgadza. Lećmy teraz do tych pojedynczych, małych wulkaników. No jesteśmy przy tych maluchach. Gdzie one teraz mi się ukryły? Mam go. Srebrny. Jeśli dobrze pamiętam, jako pierwszy. Nie. Fajny, niedługi. To był ten czerwony jednak. To był ten czerwony. Fajny, może niedługi, ale w miarę wysoki jak na takiego maluszka. Efekt ładny, jasny i co ważne, on tak bardzo nie zadymił. Przy tej fontannie poprzedniej widziałem, ile dymu ona produkuje i widziałem, jak to wygląda na kamerze. Nie wyglądało jakoś mega okazale przez ten dym. Tutaj w miarę bezdymnie, fajne iskierki, fajne te gwiazdeczki czerwono-zielone. No tylko krótki. Natomiast jeśli wszystkie te fontanienki trzymałyby poziom wysoki, no to nie wiem, czy nie wolałbym oszczędzić sobie dychy i wziąć takich fontanien zamiast <laughs> tego dużego za 3 dychy. Ta fontanienka to jednak była czerwona, a nie ta szara. Teraz znajdźmy drugą. Gdzieś tutaj była. Gdzieś tutaj. Tutaj jest. Teraz pójdzie szara. Efekt ma być po prostu srebrny. Podejrzewam, że to będzie taka tortówka, powiedzmy. Kurde, zakończyła się z finałem. Nie spodziewałem się. No i jest lepiej. Jest lepiej niż chyba ten maluch. Tylko no tak jak mówiłem, tutaj już jest crackling, tutaj nie nazwałbym tego chyba już cichym. Ale wolałbym oszczędzić dychę. Zostawcie mi dychę w kieszeni, ja biorę te maluchy zamiast tego wielkiego. Tu mamy niebieski, to ma być czerwone, niebieskie i złote kwiaty z białymi buzkami, a żółty to jest z grzechocącymi kwiatami. Weźmy ten niebieski. Zobaczmy, co on potrafi.
Krótko, ale intensywnie. Fajny crackling, świetne migotanie na samym początku. Dobra, zostawcie mi tą dychę w kieszeni, tak jak mówiłem. Dużo lepsze fontanny. Chyba że ktoś ma opory przed nawet takim dźwiękiem, ale to naprawdę nie jest mega głośne. To nie jest głośne, wiadomo, jest głośniejsze niż to duże. Natomiast, no, chyba się ze mną zgodzicie, że efekt jest znacznie, znacznie ciekawszy. I myślę, że tutaj ósemeczkę za ten zestawik fontann mógłbym dać. 20 zł za 4 fontanny to taka w miarę klasyczna cena, nawet w ciągu roku. I teraz ta żółta. Także myślę, jak ten będzie dobry, to ósemeczka murowana. Ósemeczka z plusem nawet. Trzy świetne, ten jeden taki okej. Naprawdę za dwie dyszki mega fajny zestawik i po niego z Aldi na dopełnienie staffu bez problemu można biec, bo jest po co. Dzięki za ten test, trzymajcie się.